Ogólnie to wsiadłam do złego pociągu. Oh my god, jak to pięknie wygląda. Hej, witajcie na moim kanale, witam was w takim pięknym widoku. Ale ogólnie jutro jadę do Torunia, to jest taka w ogóle decyzja mega szybka, bo zdecydowałam się w mojej urodziny, czyli 28 stycznia, a jutro jest 6 lutego, <laughs> więc szybko, ale bardzo się cieszę. I nagrywam dzisiaj też trochę tego vloga, bo boję się, że po prostu będę miała za mało sytuacji, w których bym mogła nagrywać czy coś. I po prostu chcę, żeby było tu trochę kontentu i nie chcę tego wyrzucać, że nie wiem, 5 minut, bo to by było troszeczkę za krótko. Jezu, jak to... Okej, idę w taką dziwną trochę stronę, gdzie nigdzie nie szłam, bo tam ktoś szedł. <laughs> Ale w ogóle zobaczcie, jakie pięknie wygląda. Mam takie piękne włosy i niedługo wam wrzucę film, jak ja ścinałam, bo serio jest co oglądać. I jeszcze jedno, co chciałam powiedzieć, to jest to, że ogólnie mam nowy telefon, w sensie on ma dopiero 3 dni i boję się bardzo, że go zniszczę, bo mój stary po prostu no zniszczył się bardzo szybko, więc wolę być bezpieczna, ale mam całe zabezpieczenie i mam nadzieję, że to wszystko wystarczy. Ja mam taką jeszcze dużą torbę i miałam iść na łyżwy, ale stwierdziłam, że za bardzo się boję o mój telefon i po prostu zrezygnuję. Aha, <laughs> okej, tutaj dochodzę. No i nie wiem, czy ja będę chciała tam wyjść, więc po prostu zawracam. Ale to jest piękny kadr. Ogólnie to jakoś we wrześniu byłam na takim jakby spacerze po tym parku i ogólnie wtedy narobiłam tyle zdjęć i chciałam zrobić z tego ogólnie vloga, ale nie wyszło, bo dosłownie nagrywałam tylko z 2 razy i może powiedziałam coś takiego: Jezu, jak to jest pięknie i to wszystko. Kurwa ludzie, ale ogólnie ręce mi odmarzają i dosłownie myślę, że teraz będzie tak samo, ale może wrzucę kilka. Jestem troszeczkę rozczarowana i zła na samą siebie, ponieważ tutaj są górki i po prostu będą dzieci, które zjeżdżają sobie na sankach, nie? A ja myślałam, że będę tak sama jak w tą jesień i troszkę smutno, ale może w dalszej części parku będzie mało ludzi. Boże, jaki ja mam piękny makijaż. Okej, jest trochę osób, ale jest mniej niż w tamtej części parku, a teraz idę tam. I to światło. Czy to nie wygląda pięknie? Całe mokre buty. Zimno. Okej, słuchajcie, teraz będę się pakować i robić wszystko, co jutro potrzebuję, w sensie jakieś kanapki, chociaż wątpię, że będę je brała. Ale będę się ogólnie pakować i planuję zrobić makijaż w pociągu, żeby nie tracić już czasu w domu. Okej, to jest mój prowiant do pociągu i pewnie jeszcze kupię wodę czy coś takiego, więc Jezu, nie mogę się już doczekać. Okej, już się przeszykowałam i tak wyglądam, czekajcie. Tak wygląda mój dzisiejszy outfit.
I mam jeszcze 15 minut, w sensie do wyjścia, nie? Albo 25. Zależy, czy to przeliczę. Ogólnie to się czuję, jakbym miała, nie wiem, polecieć do innego kraju czy coś, bo jestem tak podekscytowana jakby po prostu, nie wiem, ale dosłownie nie przespałam całej nocy. W sensie jakoś tak około 4:00 zasnęłam, więc 2 godziny najwyżej w pociągu <laughs> zaśpię. Wiecie, co jest najgorsze? Nie mam w moim nowym telefonie wejścia na słuchawki, na ten kabel, a nie mam bezprzewodowych, więc mam nadzieję, że mój przedział będzie pusty, albo że znajdę przez ten 36 minut czas, w sensie jakby co innego do roboty, nie wiem, wzięłam książkę, ale ona jest taka gruba, więc czy ja znajdę <laughs> czas, żeby wyciągnąć taką cegłę? No nie wiem. Dobrze, że to nie Zakon Feniksa. Ogólnie to wsiadłam do złego pociągu, w sensie dosłownie w inną stronę on jechał. Przyjechałam do Kutna, miałam jechać do Torunia. Przynajmniej mam bilet powrotny, ale muszę czekać jeszcze godzinę. Prawie równą. No oczywiście wcześniej wyjdę, więc idę na miasto sobie chyba. Ale też strasznie mi jest źle z tym, że tamten bilet kosztował 6 zł, a ten kosztował <laughs> 24. Więc no ale przynajmniej będzie fajnie. Też sobie wczoraj wmawiałam, że będzie źle, że na pewno coś tam nie wypadnie, nie wiem, telefon nie wypadnie, jak będę wsiadała. No i co? <laughs> Wymanifestowałam sobie to. No trudno. Będę trochę stratna, ale przynajmniej można złożyć reklamację, chociaż te 6 zł to niewiele mi da. Gdybym była mądra, to już bym była, tak naprawdę dojeżdżałabym do Torunia. A co? Ja tutaj będę siedzieć jeszcze godzinę, a potem półtorej godziny jazda. No to kurde, ja przyjadę na jakąś 12 tam. Ale chcę się też trochę wypięknie, że ja nie jestem taka, że w ogóle nie znam kierunku. <laughs> Mordo, ja mam 5 z geografii. Tak wiem, niezasłużenie, ale ogólnie, Jezu, zapowiadać to powinno się głośno, a nie. Ogólnie są dwa plusy tej sytuacji. Po pierwsze, najmilej wspominam te nie do końca miłe chwile. A po drugie, przynajmniej nie jestem we Włocławku i nie znam wszystkich miejsc na pamięć, więc przynajmniej mogę trochę pozwiedzać. W ogóle dwie rzeczy powinny mnie najpierw tak zaciekawić. Po pierwsze, dlaczego on przyjeżdża, w sensie odjeżdża 10 minut przed czasem? A po drugie, dlaczego nie ma mojego wagonu? Ale to, że nie ma mojego wagonu, zgoniłam na to, że po prostu źle przeczytałam, bo nie umiałam tego przeczytać, jakiś dziwny był ten. I ja najpierw do tego konduktora, ale co, że to był wagon? Nie, żeby coś, ale ten rynek wygląda dosłownie jak rynek z mojego snu, w sensie...
Godzina 9:34 przyjedzie z opóźnieniem 25 minut. Opóźnienie pociągu może ulec zmianie.
Okej, ogólnie tutaj bardzo byłam szczęśliwa z tego, że już jadę, a tutaj no bardzo się cieszyłam, że mi jest w końcu ciepło.
Następna stacja.
Piękne widoki, Boże, chciałam się jeszcze raz przyjechać.
Stacja końcowa.
A tutaj wam pokazuję, że bardzo mi jest ciepło w końcu i ręce mi odmarzły tam na tamtym przystanku. No a tutaj jem kabanosy. Pyszne. No i gram sobie na moim starym telefonie, bo no nagrywam. No było cudownie. Nie, tutaj mi się samo włączyło nagrywanie, nie wiem dlaczego, ale bardzo dziwna sytuacja. A nie, tutaj nie włączyło mi się samo. To później. A, tutaj się zachłysnęłam, okej. A, no i Włocławek. A tutaj ogólnie zobaczyłam moją chrzestną, która wychodziła przez te drzwi. No i tutaj chyba się samo włączyło nagrywanie. W ogóle to chciałam powiedzieć, że jak jechałam pociągiem, to dosłownie ja siedziałam przy drzwiach i przez te drzwi przechodziła dosłownie moja chrzestna jakby. Dobrze, że ścięłam włosy, bo mam przynajmniej krótsze i była mniejsza szansa, że mnie rozpozna. I teraz mam zawał, jak widzę kogokolwiek w podobnej fryzurze, nie?
Tutaj się dowiedziałam, że istnieje coś takiego jak organizacja serca.
Myślałam, że będzie większe, ale za tę cenę serio dobrze, bo myślałam właśnie, dlaczego to jest takie tanie.
Strasznie słońce wali po oczach. Przed chwilą byłam w galerii i po prostu moje oczy są nieprzyzwyczajone. Ale to tak od dłuższego czasu już mnie oczy bolą. Ogólnie to jedziemy teraz jakimś autobusem, ewentualnie tramwajem, bo mam jeszcze bilet. Na Stare Miasto po prostu, bo tam jest fajnie. Wcale nie wyszłam do parkingu podziemnego, myśląc, że to jakiś w sensie jakiś tunel do zwiedzania. Ładnie wygląda. Ogólnie to wyszłam w taką mniej uczęszczaną uliczkę, bo tam po prostu pełno ludzi jest. I chciałam powiedzieć, że byłam przed chwilą na ruinach zamku jakiegoś krzyżackiego czy coś, gdzie byłam już wcześniej i po prostu takie małe przypomnienie. Ale dla mnie też to jest jakby takie dziwne czy coś, że jakby stoję tam, gdzie ktoś kiedyś stał 500 lat temu, czy tam paręset lat temu. Te schody nie wyglądają bezpiecznie. Tylko ja nie wiem, czy to jest jakieś w ogóle można przejść, ale zobaczymy. Chyba można, ale nie jestem do końca przekonana. No dobra, idę. W sensie byłam tutaj już tam wyżej, nie? I widziałam już tutaj z góry, <laughs> więc wracam. Chciałabym jeszcze tam dalej, ale strasznie mnie bolą plecy i chcę iść do jakiegoś baru czy coś, żeby po prostu już zdjąć ten plecak, bo mam ciężki. Mogłam nie brać tego Harry'ego Pottera. Bardzo ładnie. W ogóle zobaczcie, jaka zima się zrobiła i to nie tylko tutaj, bo jeszcze we Włocławku strasznie jest zimno. W ogóle jak zauważyłam, to jeszcze w Kutnie, więc chyba w całym Kujawsko-Pomorskim i może gdzieś dalej spadł śnieg. Bardzo mnie to nie pociesza. Byłam w tym zamku tutaj. Byłam w nim, ale byłam przy nim. Dowód na to, jak bardzo mnie bolą plecy. Ogólnie to teraz będę dubbingować, w sensie co? Będę komentować mój film z obcinania włosów, więc <laughs> zapraszam do oglądania. Ogólnie to skomentowałam ten film, ale nic nie słychać, więc jestem bardzo wściekła. Może potem uda mi się pokombinować, ale wątpię, bo coś tutaj się wykminiło i fajne niebo, nie? <laughs> Świetnie. A teraz idę do jakiejś restauracji czy do czegoś, bo jestem... Nie no, może nie jestem głodna, ale idę. Może jeszcze bardziej nienawidzę ten plecak. <laughs> Chciałabym powiedzieć, że pachnie tutaj alkoholem, w sensie takim odkażaczem, dosłownie jak w szpitalu, w sensie no mega mocno.
Ogólnie to typiara, z którą miałam dramę, jak jeszcze nie miałam z nią dramy, to mówiła o tej pizzerii, że jest zajebista. Mam nadzieję, że jej tutaj nie spotkam. Ogólnie mam nadzieję, że nikogo znajomego tu nie spotkam. W ogóle to chciałam powiedzieć, że moje ostatnie oszczędności wydałam na coś takiego. Myślałam, dobra, pewnie nie będzie to takie drogie, nie wiem, 11 zł czy coś. Kurwa, 10 zł za 100 gram. Już nawet się lepiej opłaca kupić te, jak one się nazywają? Haribo. Przynajmniej spróbujemy, czy jest tam jakaś, bo spróbujemy lukrecję. Wydaje mi się, że to może mi smakować. W sumie to nie wiem, czy bezpiecznie jest zapuszczać się w te tereny, bo ona tutaj ma barkę, ale walić to. W sensie nie ona, jej rodzice, nie, ale może tutaj być. Miło, że nie ma przejścia. Miło, że specjalnie tutaj szłam. Nielegalnie. Czy to moje szkło hartowane, czy tam jak to się nazywa, które mam założone na mój nowy <laughs> telefon. Ogólnie się zarysowuje od dotknięcia ręki. W sensie palca mocniej, paznokcia. No. A po drugie, strasznie żałuję, że kupiłam ten bilet. Kurwa, ja mogłam zostać w tym, w Kutnie. <laughs> Przynajmniej bym nie wydała tyle kasy. <laughs> Teraz nie mam co robić. Jest 14, a bilet mam o 18. Jeszcze tylko 4 godziny. Dosłownie równe 4, bo jakby jest 14:48, a ja mam bilet o 18:47. Wow. Nie jestem tutaj od 8, bo wtedy jeszcze bardziej mi się nudziło, a tak to mam ciekawe wspomnienia. Tylko że nie mam 20 zł. Pakowałam sobie milion rzeczy, żeby nie zmarznąć. Dosłownie jakiś dodatkowy sweter, żeby mi nie było zimno. A teraz jedyne co, to marznę i mam ciężki plecak, bo nie mam czasu, żeby założyć tego swetra. Ja bardziej marzną mi ręce, ale rękawiczki wsadziłam do jakiegoś, nie wiem gdzie, albo w ogóle ich nie zabrałam, bo znając mnie pewnie zapomniałam. No i przynajmniej mam dodatkowe skarpety, założę je sobie na ręce przecież. W ogóle tutaj tak krążę, a nawet nie widziałam jeszcze tej krzywej wieży, nie? Jakby wow. Myślałam, że te filmy co dzisiaj i te co wczoraj nie wystarczą.
No na pewno nie wystarczą. Teraz nie będę wiedziała, co mam wyciąć. Wróciłam do tej studzienki. Ale ogólnie jest jeden plus, bo z tego, co mi się wydaje, to ta pani wydała mi złotówkę za dużo. Albo ja jestem taka głupia i nie potrafię rozróżnić złotówki od 50 groszy. To też jest możliwe. Ludzie tu są. Robimy test smaku lukrecji. Podobno to jest lukrecjowe. Dobre to jest. Jadłam to już kiedyś. Jest dobre. Może nie jest najpyszniejsze, ale nie jest aż takie złe, jak słyszałam. Jest git. Okej, nie dostałam na punkcie tego szału, ale nie było aż takie złe, jak ktoś tam mówił czy coś. Było dobre. Okej, moim celem jest znalezienie miejscówki, gdzie można usiąść, bo nie ma śniegu na jakiejś ławce. I nie ma też ludzi. Ponieważ tę zajebistą miejscówkę, gdzie miałam wcześniej, ktoś zajął. W sensie nie moją, ale tam parę ławek ode mnie. W ogóle to chciałabym gdzieś pojechać tak dalej, nie ciągle po tym starym mieście, ale boję się, że po prostu się zgubię i potem nie będę umiała dojechać na dworzec. No i poza tym nie mam kasy i na bilety. Nie mam biletu i bym musiała na nie wydawać kasy, której nie mam, więc gorzki posmak, ale to nie jest coś, czego bym nie jadła. W sensie jest git, jak ktoś nie lubi, to można mi oddać. Ja zjem wszystko za darmo. Spadła mi kropla wody na głowę, tak na zielono. Już teraz nie jest najcieplej, a jak ja tutaj muszę być po zachodzie słońca, bo wczoraj tam patrzyłam, że zachód słońca będzie o 16. Tak! A ja mam pociąg o 18. Będzie zimno. Tak jak w Kutnie. Niech mi ktoś nogi i ręce utnie. Zostanę tutaj chwilę, zjem parę żelków i idziemy gdzieś dalej, w sensie, no nie wiem, zwiedzać Toruń czy coś. Chociaż tak naprawdę taka najbardziej taka dzielnica, w sensie dzielnica, no nie wiem, no takie miejsce to jest chyba tutaj, gdzie ja jestem, ale no nie będę 400 razy chodzić tą samą ulicą, w ogóle paznokieć mi się złamał.
Chyba na czymś usiadłam i wyglądam, jakbym się obsrała. Strasznie mi tu zimno, ubrałam skarpetki i idę dalej zwiedzać. Ale spędziłam pół godziny oglądając La Cardona i mam 14% albo 13%, więc przyjaźnie. O, jak dobrze, że mam powerbanka. Błagam, niech on się będzie naładowany do stówy.
Masz super promocję w gazecie.
Słuchajcie, kupiłam sobie prowiant do pociągu i zobaczcie, już pięknie zachodzi słońce, a tam jest mój ten tramwaj, który właśnie odjeżdża. Tak. A ja takie, nie, no już na pewno nie zdążę. A on stał na pasach. Mogłam pobiec. No cóż. Za 9 minut mam autobus. Mam tramwaj, nie wiem gdzie, ale gdzieś na pewno jest ten uniwersytet. Mam nadzieję, że jest tutaj tylko jeden uniwersytet i trafię tam, skąd przyszłam, więc no. Poczekam sobie te 9 minut. W ogóle to mam 10%, ale na szczęście mam drugi telefon, który jest bardziej naładowany. Mam powerbanka. Nie zwracam uwagi na to, jak tu jest pięknie, jest mi zimno. Ale jest po prostu pięknie. Zachód słońca jest śliczny. Ale jest za zimno. Ogólnie to nie wiem, jak z 4 godzin nagle zrobiła się godzina. Więc muszę szybko już iść na ten. Ale fajny tutaj jakiś duży kościół. Muszę iść już na stację, bo jednak mam 40 minut drogi, coś takiego. Szukałam jakiegoś autobusu, ja po prostu nie umiem się tu odnaleźć we Wrocławiu, znam wszystkie. Tutaj nie znam niczego, ale pewno dlatego, że tu nie byłam. O, to jest ten. Planetarium, wow. Jakiś dziwny budynek i podobny do Barbakanu w Krakowie. Czy tam czegoś. Znam to osiedle i widzę tutaj już kilka fajnych miejsc, gdzie bym mogła iść, ale siedziałam tylko na Starym Mieście, bo tylko tam są atrakcje przecież. Ej, wydawało mi się, że znam tą okolicę, dlatego że tutaj kiedyś byłam z moją kuzynką. Ale otóż nie, ja na tym przystanku wysiadłam z mojego pociągu. W sensie nie z mojego pociągu, tylko przyjechałam do autobusu, więc jestem naprawdę blisko. Jeśli po drugiej stronie też jest jakiś autobus niedługo, który by mnie tam zawiózł, to jestem po prostu uratowana. I będę za jakieś 15 minut na stacji. A i sorry, że tak nisko trzymam kamerę, ale mam powerbanka i rękawiczki, więc nie mogę wyżej. Mam autobus za 3 minuty dosłownie pod dworzec, więc jestem win. Jeszcze parę minut temu, jak byłam tam, gdzieś zaczęłam iść, w sensie nie wiem na jakiej ulicy, chyba na Armii Krajowej, czy tam coś takiego, o ile dobrze pamiętam, to ogólnie po prostu już chciałam ryczeć, że nie znajdę żadnego autobusu i nie zdążę na pociąg czy coś. Ogólnie to jeszcze jestem na dworcu i nie będę pewno mało nagrywać, a jak już to bez gadania, bo troszeczkę się wstydzę. Chyba tu jest ten budynek. No, to pa. Ale oczywiście jeszcze nie koniec, nie?
Znalazłam mój peron już. Jestem już w pociągu. Włocławek za Zamcze. Ja tu mam strasznie gorącą twarz.
Zbliżamy się do stacji.
Dziękuję Wam za tego vloga. Ja się jeszcze przebiegłam od peronu. Wysiadłam już i słuchajcie, cudownie, dzięki. <laughs> Wafelek z Torunia za 99 groszy jeszcze nie zjedzony.